Więc tu jest takie mieszkanie, chyba najmniejsze, ono ma, nie wiem ile metrów ma Tomek.
No 19 z antresolą.
Gdzie? Z antresolą chyba.
19 z antresolą.
I tu mamy takie schody, dosyć generalnie bezpieczne.
No tak, pionowe schody.
<laughs> Znaczy, to nie są schody, to jest drabina.
No tak. Ale co, ktoś to wynajmuje, czy po co to jest?
Tak, ktoś to wynajmuje. Normalnie tu masz kanapę, tu masz miejsce na telewizor, ale nie trzeba telewizora, jak masz taki piękny widok na ulicę.
No tak, no.
Dlatego telewizor jest na górze w tej
Jest wyremontowane, jest mimo wszystko 19 metrów, ale ktoś to wynajmuje, no to jest popyt, jest podaż.
Tak. No oczywiście, ile Tomek takie mieszkanie bierzemy za nie?
1950.
No.
1950, no.
Centrum miasta, panie. Powiem szczerze, że ja dziś nocowałem, mieszkałem nieraz w życiu swoim, kiedy jeszcze nie miałem tyle pieniędzy, co mam teraz, to nieraz spałem w mniejszych lokalach, więc naprawdę tak.
No czasem, żeby się wyspać i iść do pracy i zarobić pieniądze.
Nie wszyscy są milionerami, prawda? Albo zarabiają po 20 tysięcy miesięcznie, że biorą sobie komfortowe apartamenty.
Możemy wyjść jeszcze na zewnątrz i jest przedpokój, to można...
Tu jest własny taras, znaczy tak, przechodnie foyer.
Własny to. No, jest mieszkanie, ktoś wynajmuje, znaczy, że jest potrzebne.